Zostaw, 3 godziny go składałam.
Po co ci on?
Do eksperymentu, powiedzmy. Długo czekałeś?
A który mamy miesiąc?
Oho, oho. Masz wszystko?
Za dużo mówisz, za mało oddychasz.
To wszystko przez ten dym z fabryki. Ostatnio kopcą jak nawiedzeni. A ten tam.
Jakoś jej nigdy nie widziałem. Długo tu stoi?
Jakieś... Długo. Zresztą wiąże się z tym ciekawa historia.
Nawet nie zaczynaj, nie nabierzesz mnie na to.
Kiedyś stał tam cyrk.
Fascynujące.
I w wyniku strasznego wypadku spłonął, a wraz z nim klaun, którego szczątek nigdy nie znaleziono. Czasami gdzieniegdzie pojawia się jego czerwony nos. I słychać, jak ktoś kaszle.
Mówiłem, że mnie nie nabierzesz.
Widzisz, ten nos zawsze zwiastuje nieszczęście. Ostatnio pan Waldek, pracujący na wysokości, znalazł go w swoim drugim śniadaniu i spadł z drabiny.
Co on robił z drugim śniadaniem na drabinie?
No, pewnie jadł kanapki.
I tak po prostu bach na ziemię?
No tak, masłem do dołu.
Pytam o Waldka.
Podobno złamał nos.
Swój czy ten znaleziony?
Tego nie wiem, ale wiem, że jak zaraz nie dołączymy do reszty, to stanie się to samo z nami.
Powiesz mi wreszcie, kto będzie?
Nie. Mówiłam, to eksperyment. Czekaj, bo zapomniałam świeczek. Idź sam, ja was dogonię.
Kocham cię. Jak to? No, ale ja cię kocham.
Przyszedłem wam powiedzieć, że chcę być księdzem.
Hejka, nie wchodzisz?
Chciałbym, ale te drzwi...
Są przecież otwarte.
Ładna kolekcja. Wasza?
Nie, to jego ekscelencji. O, przepraszam. Jego niedoszłego ekscelencji.
Tomeczku, przypomnij nam proszę, dlaczego jesteś tutaj, a nie w jakimś przytulnym opactwie.
Większość widziałam, ale o tym jednym nawet nigdy nie słyszałam. Nie ma żadnego opisu, sam tytuł. Tomek, wiesz, o czym jest ten film?
Nie wiem, to nie mój, pewnie któraś z Samarytanek go wzięła.
My nie brałyśmy filmów.
Dobra, nieważne, kto przyniósł, oglądamy.
Nie wiem, to nie może być nic sensownego. Wybierz każdy inny.
Nie no, jak Tomek mówi, że nie chce tego oglądać, to trudno. Musimy obejrzeć.
No to play.
Co to było? Ej! Gdzie jest Alicja?
Pewnie poszła sprawdzić korki.
Nie wiedziałam, że tak szybko biega po ciemku.
Od ciebie każdy biega szybciej, nawet z zamkniętymi oczami. No chyba, że przed czymś uciekasz, wtedy trudno cię dogonić. Ej, też to czujecie?
Jakby coś się tu paliło. Przydaj się do czegoś i zmień tą żarówkę. Gdzieś po drodze widziałam drabinę.
No ale tak też jest dobrze.
Sama to zrobię. Asia, poszukaj Alicji.
No i ona mnie pyta, skąd ja to wiedziałam. Oczywiście nie mówię jej, że widziałam ten film dwa razy, ale koniecznie obejrzyj, jest zabójczy. To chyba tu. Chyba. Nie jestem pewna. Zostawiłam w domu okulary. Zdarza się. Titanica też oglądałam bez okularów i jakoś skumałam, o co w nim chodzi. Trudno, najwyżej będę słuchać tych głupich dialogów. Kto je w ogóle pisał? Czujesz ten dym? Wiem, że jesteś na innym kontynencie, ale... Poczekaj, chyba widzę Betty.
Jaki jest twój ulubiony film? Wiesz, taki najlepszy, który mógłbyś oglądać w nieskończoność.
Co?
Co było dobre, ale druga część jest lepsza.
To
To miało swoje momenty, ale czy ja wiem?
jest.
To mapa. Ulan Majorat i okolice. Ja tam lubię horrory, ale nie te z klaunami. Są zbyt chore.
A propos klaunów.
Ham.
Ja nie. A nieważne. Fuck.
Masłem do dołu. Czerwony nos. Zapomniałam świeczek. To eksperyment. Masłem do dołu. Masłem do dołu. Masłem do dołu.
Masłem do dołu, tak? Masłem do dołu?
Tomuś, co ty robisz?
Próbuję ci uświadomić, że zachowujesz się idiotycznie.
Tomeczku, to był nasz mały eksperyment i takie niewielkie zadośćuczynienie za wydarzenia sprzed roku. A jako że dzisiaj masz urodziny, upiekłyśmy nawet tort na tę wyborną okazję.
Wiedziałyśmy, że masz tą głupią klaunofobię, więc stwierdziłyśmy, że troszkę z ciebie zażartujemy. Przywitaj się z Zosią, która nam pomagała.
Sorry za spóźnienie, ale nie mogłam tu trafić. Czujecie? Jakby coś się paliło.
No dobra, dzieciaki. To ma mój nos.
Co?